W swojej pracy artystycznej koncentruje się głównie na malarstwie sztarugowym, ale nie tylko, bowiem na wystawie w Galerii Sztuki Biura Wystaw Artystycznych w Sieradzu profesor Piotr Mastalerz prezentuje również dzieła przestrzenne. To efekt zainteresowań tkaniną, co wiąże się z pracą artysty w Instytucie Architektury Tekstyliów Politechniki Łódzkiej. Piotr Mastalerz traktuje swoją twórczość jako płaszczyznę do poszukiwań formalnych, w których kompozycja, kolor i materia malarska są nośnikami przekazu intelektualnych i duchowych refleksji autora. Artysta miał już dwadzieścia osiem wystaw, jedna z nich prezentowana była dziesięć lat temu w Sieradzu.
W tamtym czasie ja dosyć silnie inspirowałem się tkaninami, zresztą, które też komponowałem w tamtym, w tamtym okresie. I to w zasadzie od tego myślenia, czyli związanego z rytmem, prawda, z jakimś takim ogólnym jakby założeniem kompozycyjnym, który jest przyporządkowany tkaninie, wychodziłem do troszkę innych rozwiązań. Przy czym u mnie była pewnego rodzaju jakby dwoistość.
Dwa wątki twórczości są obecne do dziś w pracach łódzkiego plastyka.
Rytmizacja to była jedna, jedna, jeden wątek, a drugi to było przez cały czas myślenie kolorem, ale jednak bardziej stonowanym. Czyli to jest przez cały czas ciągło, ciągłość, czyli można powiedzieć, że to jest jakby takie zatoczenie pewnego koła. Powrót do tego, do tych inspiracji, które kiedyś były, ale one były przez kolei przepuszczone przez te wszystkie lata.
Dlatego wystawa jest swego rodzaju przeglądem niemal całej twórczości Piotra Mastalerza.
I to jest bardzo ciekawa ekspozycja, ponieważ akurat po, udało się zestawić te wszystkie prace, które są najbardziej charakterystyczne, reprezentatywne, ale z drugiej strony udało się je podzielić właśnie na te dwie sale.
Prace, które prezentujemy, są przekrojem, są takim, takim jakby podsumowaniem jego, jego, jego twórczości. W galerii A, tu gdzie się znajdujemy, jest to malarstwo, w galerii B y, są to obiekty przestrzenne i, y, i tkanina artystyczna.
Wystawę prac profesora Piotra Mastalerza można oglądać w sieradzkiej B W A do trzeciego marca.